Znajdujemy się na plantacji maliny letniej GLEN AMPLE. Jak widać, Glen już wytworzył pierwsze kwiatostany i niektóre z nich zaczynają się już otwierać, zaczynają kwitnienie. Jak kwiaty się otworzą, to jest idealny moment na podanie produktu algowego, jakim jest ALGAREN Twin w dawce 1,5 litra na hektar oraz produktu BOROGREEN w dawce 1 litr na hektar. Jak widać, liście są lekko przebarwione. Jest to spowodowane tym, że jest duży kontrast termiczny między dniem a nocą. Dlatego, żeby odstresować nasze roślinki, jest idealny moment na podanie produktu Algaren, który zawiera w swoim składzie poliaminy, który wzmocni działanie antystresowe. Oraz podamy produkt BOROGREEN, który poprawi kwitnienie oraz zawiązywanie owoców. W momencie, kiedy pierwsze kwiaty przekwitną i zaczną zawiązywać się pierwsze owoce, będziemy zalecać stosowanie produktu EXPANDO w dawce 4 litry na hektar.